Wejdzie do mojego pokoju i no, tak je zamknął u siebie. Takie pudełko i owinął taką wstążkę i no, włożył do takiego worka i no, wziął go do sani.
Worka.
Mama! Renifery latające go, no, wzięły te sanie, żeby latały i on poleciał w górę i tutaj już był i na pewno chyba, no, wrzuci przez komin ten wór.
A myślisz, że przez komin, a którędy to wyleci? Gdzie ten komin jest? Mamy my tu komin jakoś? Chyba nie.
Nie, na dachu jest.
Aha, ale tutaj którędy wleci?
No nie wiem. No i co, no sam nie wiem.
A co ty mówisz, że ja mam otworzyć drzwi, tak?
No.
A jak ja będę spała?
A jak usłyszę zepka, to mu otwórz. I wejdzie do mojego pokoju.
I co mam?
No, zamknął taki prezent i położy obok mojej poduszki i już.
I już, a co to chciało?
Jak się obudzę, to zobaczę, co jest prezent i już.
Co tam?
Otworzę go szybko i zobaczę, czy to jest kasa.
I już. A co to będzie? A zobaczysz, czy to jest kasa. A jak to nie będzie kasa?
No. To będzie mi smutno.
Aha. A jak nie dostaniesz nic? To będzie oznaczało, że jaki byłeś? Jaki? Niegrzeczny, tak? Jak ty sądzisz, byłeś grzeczny czy nie? Zasłużyłeś na prezent czy nie za bardzo? O? Nadia, wyjmij to z buzi. Zasłużyłeś na ten prezent czy nie za bardzo, jak sądzisz? Tak? Za te wszystkie swoje ostatnie dni to chyba nie za bardzo, mi się wydaje.